Zjebany, kurwa.
Aha, tacy poszli. No dobra.
Oj, to dobrze. Ej, ej, ej.
Do góry, do góry.
No, bo ty nie możesz tego. Tak jakby Luke nie mógł, kurwa, użyczyć, wiesz, tak osłony, kurwa, nie?
Ale Han miał moc.
I tak bym stał przed tobą.
No właśnie.
Ty, ale oni mola mają, więc tak, no, średnio.
Ty, tak w ogóle... Nie mogę się teraz przyzwyczaić, chyba nie mogę do ciebie strzelać. Nie może tak być.
Ej, kurwa, kurwa, kurwa.
Friendly fire.
Gdzie oni idą? Na dole, na dole, na dole.
Dobrze, niech idą do właśnie. O mola się kitra, człowieku. Pa, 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 pa.
Oni się blokują, nie?
No niby.
Kurwa, tak za bardzo nic nie widzę.
Ojej. Chujowy jest ten blok mola, bo tak średnio widać, czy on się blokuje, czy nie.
No. W ogóle strzelasz mu pomiędzy, kurwa, te, wiesz, ostrza miecza, od tego powinno rozjebać, a nie, że tego. Lecę Existation dalej. Mogę im się wjebać od tyłu i pusza zajebać, nie? Ale pewnie to nie wypali. Ty, jeden nie poszedł na drugą stronę?
Nie, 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 nie.
Ty, idzie wuder, ty, kurwa.
Poszedł.
Ej, gdzie on jest?
Mol dostał trochę.
A na dole jest, dobra. Wypierdalaj. Kurwa, nie spadł, ja pierdolę. Mol w ogóle pod spodem, nie?
Mol gdzieś tu idzie.
Pod spodem jest.
Pod nami, widzę, widzę.
Rzuci mi mieczem pewnie, kurwa, frajer.
No, pode mną jest mol, także.
Aha, kurwa, content.
Ty, mol wszedł.
Kurwa, pograne. No, kurwa, 10 naraz, ja pierdolę. Czaj?
Żyje.
Kurwa, niech jeden chociaż wyleci. No nie, kurwa, żaden oczywiście.
Mol się tam zjebał, dobra.
Dobra, żyję.
Dobra, spierdalamy się.
Spierdalaj do tyłu, no. Kurwa, i przez blok oczywiście dostałem. Spierdalamy. Gdzie ty jesteś, na dole? Ej!
No, spadł. Nie spadł?
Ej, jak go wyjęło, kurwa!
Spadł. Ta jest, kurwa.
Ale jakie ty chujnia, nie?
Dobra,
Bo żaden chuj nie spadł, kurwa. Jak waliłem te pusze na ryj. Dobra, no to...
wiem.
Long push.
To tam
<laughs> Big long push, kurwa.
No może kurwa tego.
Big black content, yes.
Nie no, Mighty, kurwa.
No.
Ryj.
Kurwa, i ten balans nie chodzi, bo z jednej strony dobrze, że usunęli tam, wiesz, że można walić dasze, kurwa, nie? Jako PW te.
No trochę za bardzo jednak przegięli.
Ta. Właśnie, kurwa, ciężko jest to zbalansować.
Mogli dać, nie wiem, jednego dasha na przykład mogli dać, że usuwa ci dasha i masz tylko jednego na przykład.
No, właśnie ta, to może było okej właśnie. Kurwa, gdzie oni idą?
Tylko trzeba po prostu o tym pomyśleć, to nie jest takie, aha, aha, aha.
Ja pierdolę. Co za ułom. Nie. Ej, czekaj. Chyba trafiło.
Mighty Gamma?
Ej, chodź, można na wyjebaniu. Kurwa, jeden wyleciał już, nie?
Może spróbować, żeby mnie nawalał.
Ej.
Co on robi?
Leci. A.
1v1 napisał tylko i to tyle.
I wyszedł, kurwa.
I słyszę! No i dobrze, kurwa, jebni.
Żaba launchet. A, ty chuju.
Aha, o. A, to jest ja tak. No to dobry mecz, czy już się Origin naprawił?
Impossible.
Zobaczmy.
Oczywiście, że nie, kurwa. I jebane gówno.
Nie. Shit.
O, fajnie laguje, kurwa. <laughs> Co to było?
Kurwa, Anakin Death Sound tak zwany.
<laughs> Słyszałem. O, ktoś bił. O, jakiś kurwa 500 fist.
O. No to trzeba go ruchać.
No, oczywiście.
Tylko nie wiem, czy żaba to dobry pomysł na niego. No chyba.
No, nie ma nikogo innego chyba, nie?
No wiem, ale ryj byłoby bardziej S. Ale już ją zużyłem, niestety. Sucze.
Ja pierdolę, kurwa. Ten mol najlepszy sobie poszedł wyjebane bez bloku po chuj.
I został jeszcze, co najlepsze. Aha, ten sam team, dobra, no to już wiemy, jak to gra 501.
Mhm. Mhm. Ej, znowu kurwa trzeba wyjść EU side, tylko czekaj, bo może tędy pójdą znowu. Ta, chodź w prawo, chodź. Uważaj.
Nie poleciał.
A ten jak na pałę, kurwa. No oczywiście 501 gra z WDR, no bo kim?
Idziemy na zewnątrz, czy co?
Ta, tylko do tyłu, nie? Dobra, wyjebał. Kurwa, ten jak na pałę, frajer.
Dobra, dawaj.
No. No kurwa, jak ty...
No kurwa, jebany lakier.
Jaki śmieć jebany. Chodź tu w lewo do góry, jak ci się uda. Jaki kurwa frajer, tylko kurwa na pałę i chuj.
Dobra.
Dobra, mam przyciągnięcie zaraz.
Idzie, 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 idzie.
Tylko musiałem tak, żeby ich wyjebać, nie? Nic się kurwa blokować. Teraz wyjdź kurwa na pałę bez bloku, frajerze jebany. A, ten gdzieś poszedł. Ty, a czekaj.
No i co?
No nie blokuj się kurwa, po chuj się blokujesz. Kurwa, ten jakieś gówno odpierdala. No oczywiście przez blok, kurwa.
No. Też mało HP trochę.
Wiem, wyjebane, są daleko. No come on, come on. A czy to ich nie powinno sięgnąć? Nie.
Nie.
No, wyjebane, to lecę sobie dookoła mapy. Mam czas. Ty, kurwa, można zejść na dół, nie? Generalnie i to ich też będzie jebać. Stój tu. Ej, on nic nie robi. A no kurwa, był w zasięgu, chuj, nic się nie stało, zajebiście.
Please don't play for knockbacks.
Spierdalaj się o to.
A ja, dobrze, tak się pisze ludziom właśnie. Proszę, Mol, skocz tutaj.
Kurwa, oczywiście, ja pierdolę, frajer stał, kurwa, plecy mamy.
Skocz, proszę, Mol.
Frajer stał, kurwa, tyłem, oczywiście nic.
Co to jest? Co to ma być?
A, zajebiste zdolności, kurwa.
Nie zadziałało, Mace.
Wiem.
Dobra, tego chuja i blok.
Jest.
Dawaj na pałę, kurwa, sioto.
Uważaj, nie masz staminy nic.
Wiem, on też nie ma. Ja pierdolę, nie poleci, bo zjebałem, ale chuj, łatwo.
Poleci? Kurwa. Aj.
No.
S.
O, tamta pizda wyszła.
Please don't play for Norbucks. Please. Okej. Spier. S, tak zwane solidne.
Tak jest.